Bardzo wielu ludzi skarży się na dolegliwości, które z, można by z grubsza określić jako rwę kulszową. I na tego typu dolegliwości, bo to nie zawsze jest rwa, mogą być tutaj różne historie, bardzo skuteczne jest to urządzenie, które u wielu osób bardzo szybko zmniejsza dolegliwości bólowe, a coraz częściej stwierdzamy, że całkowite ustąpienie dolegliwości po trwającej kilka tygodni terapii tym urządzeniem. Bardzo istotnym elementem jest działanie terapeutyczno-przeciwbólowe tego urządzenia na wszelkiego rodzaju bóle, jakie mamy w organizmie. Szczególnie istotne to jest w przypadku bólów stawowych wszelkiej maści, które dosyć szybko ustępują pod wpływem działania tego urządzenia, jednocześnie powodując zmniejszenie e, historii trwałych, aż do całkowitego wyleczenia stawów, na co mieliśmy już sporo przypadków. E, I w tym momencie poszczególne stawy oczywiście musimy e, przynajmniej te kilkadziesiąt minut opracowywać urządzeniem, w przypadku jeżeli one oczywiście są odpowiednio bolące. Normalnie w ramach standardowej terapii wszystkie miejsca są pobudzane do działania i tym samym dolegliwości bólowe też nam ustępują. Przy czym te bóle dotyczą w zasadzie wszystkiego. Czy to będzie historia typu skórnego, czy to będzie historia typu żylakowatego, historie związane z zastojem krwi w żyłach możemy tutaj w bardzo znacznym stopniu ograniczyć, a często w ogóle zlikwidować, zamiast działań operacyjnych.
See the whole leg getting the color difference. At least you can see it's whiten the skin. That means the blood circulation start to move faster. Before, this leg is very dark and very, uh, I can say is sick.